Tech vloga dawno nie było, to jest dzisiaj tech vlog do pogadania. Taka sytuacja. Mój osobisty Mac Mini, który jest ze mną już ponad rok. Nie miałem nigdy okazji, żeby pokazać, jakie ma złącza, to może teraz pokażę. Na razie pokazuję dziurę w ręce. Zasilanie 10 gigabit Ethernet. To warto brać, jak zamawiacie. 4 Thunderbolt 3 złącza. To jest istotna kwestia, fajnie można rozbudować. HDMI, 2 USB i złącze do słuchawek. I teraz tak, jak kupujecie Maca Mini, to zalecenia moje są takie mianowicie, coś mi się tu odbija, odbijają mi się tutaj światła, może jakoś tak. Zalecenia moje są takie, bierzcie zawsze z podstawową wersją RAMu, czyli 8 GB, bo RAM wyjątkowo w tym komputerze można, zresztą w nowym Macu Pro też można, ale w tym można RAM upgrade'ować. Żałuję, że nie można upgrade'ować dysku, bo to by było zarąbiście fajnie, ale Apple się tłumaczy tym, że niestety to chodzi o kwestię bezpieczeństwa, że absolutnie nie ma takiej możliwości, nie będziemy mogli wymieniać, bo dysk musi być wlutowany na płytę, bo chodzi o to, że tam jest ten chip TT2, który to wszystko będzie nam zabezpieczał przed ewentualnym skradzeniem. Ale jak widzicie w wersji podstawowej, pomiędzy wersją podstawową 8 GB RAMu, a pomiędzy wersją 32, czyli to co tutaj mam, za niespełna 600 zł nabyte. Wybrałem markę Crucial z tego względu, że do Maców właśnie te pamięci idą. Pewnie każda inna by zadziałała, która będzie DDR-4 2666, SODIMM-em, ale wziąłem Cruciale. Różnica pewnie byłaby niewielka, nawet powiem szczerze, że nie badałem, ile by kosztowały tańsze. Nowe z gwarancją, używki jeszcze można kupić taniej. To kosztowałoby, jakbym chciał zamawiać już komputer z taką ilością RAMu, plus 2880 zł. Jeszcze by im ta ósemka została, nie? Czyli zamiast wydawać niespełna 600, trzeba by wydać 2880. Słaby deal i właśnie tutaj na takich drobiazgach można sobie przeoszczędzić. Brać mocniejszy procesor, nie brać RAMu, ale wziąć, polecam, co najmniej 1 tera pamięci masowej. I wtedy mamy taki zestaw za 8300. No, najlepiej brać dwa, ale to już powyżej dychy, to się nie spyla. Thunderbolt 3 pozwala Wam podłączyć naprawdę super fajne, szybkie dyski, które już są na NVMe interfejsie, czyli na szybkim PCI Expressie i faktycznie działają one mniej więcej z taką prędkością, jak te dyski wbudowane. W każdym bądź razie chodzi to szybko i nie ma tutaj jakiejś udręki. Kończymy już z tym tematem i przechodzimy może w takim wypadku do czego? Do wymiany tego tematu. <clears throat> Mac Mini, kilka narzędzi i RAM. Na początku sam Mac Mini, mam nadzieję, że to będzie dobrze widoczne. W prosty sposób będziemy go otwierać, czyli najpierw biorę sobie go do siebie i tu jest taka gumowa, a słuchajcie, ta gumowa, plastikowa, taka plastikowa pokrywa. Delikatnie ją zdejmuję. Ta plastikowa pokrywa kryje. To takie coś profesjonalną informację i instrukcję znajdziecie pewnie w sieci, bo tego już dość dużo było. Jeszcze dopalę dodatkowym światłem, bo światła nigdy nie za mało. Tak to wygląda, że tutaj mamy antenę Wi-Fi od spodu zamontowaną, ale działa nieźle. Biorąc pod uwagę, że rok to urządzenie wentyluje, bo ono się bardzo mocno grzeje. Czasami przy renderingu musi trochę mocniej powiać wiatrem, to wygląda ono całkiem nieźle. Musicie mieć odpowiednie, słuchajcie, do tego, to są chyba piątki, odpowiednie narzędzia, żeby się wbić do tego. Muszę trochę tutaj podziałać na T3, T4. Takie duże? Nie. Muszę poszukać, czym tutaj to odkręcić do ciężkiej cholery, bo widzę, że strasznie małe śrubki tu są. O, ten będzie dobry. Takie toolsy sobie kupicie gdzieś pewnie w Chinach bez najmniejszego problemu. Ja odkręcę na razie wszystkie te śrubeczki. Wiadoma sprawa, że trzeba je gdzieś odłożyć, tak żeby ich nie pogubić, czyli potem sobie pamiętamy, że raz, dwa, trzy są większe i raz, dwa, trzy są mniejsze. Ta, która jest tutaj bliżej Was. Dobrze też sobie jeszcze zrobić zdjęcie może na początku faktycznie takiego maka, żeby potem móc sobie to... Ja to robię na pałę pierwszy raz i nie chciałbym potem tego źle poskładać. Także też sobie zrobię zdjęcie, żebym pamiętał, gdzie były te śrubki większe, a gdzie będą te śrubki mniejsze. Jak widzicie, one też są jak tutaj się im przyjrzycie, to są tak zwanym tight lockiem, czyli takim klejem do gwintów posmarowane. Teraz byśmy to podważyli i tutaj jest istotna kwestia, bo jest ta Wi-Fi antena i dobrze by było, o właśnie, jak tutaj sobie zajrzymy do środka, to ta Wi-Fi antena jest zablokowana przez tą blaszeczkę w środku. I może już tą śrubkę od Wi-Fi anteny bym kładł w innym miejscu. Muszę sobie taką matę magnetyczną jeszcze do tego dokupić. I oprócz tego tutaj jest taki kawałek metalu. O. Aha. Czyli ten kawałek metalu już zostaje. Ja tu mam trochę słaby dostęp, bo robię, żebyście wy bardziej widzieli niż ja. I tu jest ta antena. Musimy ją odpiąć i delikatnie wyjąć. Tak to mniej więcej wygląda, nawet się udało. Czyli ten kawałek, ta blaszka jest na stałe przymocowana do tej wtyczki. Tutaj widzicie, pod tym plastikiem jest antena. Cała tutaj fajna opcja to jest ten element, który służy do dmuchania. Też widzę, że tutaj nie ma dramatu, jeśli chodzi o kurz. Znowu muszę się pozbyć tutaj czterech śrubek, jeżeli dobrze pamiętam. To już się za to biorę.
I one pójdą tu. Tu są jeszcze w tym momencie tutaj zainstalowane. Tu znowu będziemy walczyć z czymś takim, że no, nie chce mi wyjść, żeby mi tam gdzieś nie wpadło, chociaż i tak musimy wyjąć całą płytę główną, to nie będzie problemu. Tu są, widzę, te śrubki takiej samej wielkości. Trochę mam ten mój warsztacik za daleko, ale myślę, że wszystko będzie jasne i widoczne. Sytuacja jest... Aha, i te, słuchajcie, są tutaj z takim... Ta była z taką gumką. Widzicie, tam była inna jedna. A, bo tu mi nie wyszła ta gumka. Wszystko jasne. Są tutaj jeszcze takie gumki, które nam pewnie ten temat blokują, jeśli chodzi. I trzeba by to pamiętać, że tu była, bo ta gumka nie weszła tu do środka. Jest misunderstanding, bo gumka została spłaszczona na tej śrubce, jak tutaj widać. I tu trzeba pamiętać, że to w to wchodzi. Znowu mamy gniazdko, które by trzeba podważyć. Ono na szczęście wychodzi do góry. O, widzicie, w ten sposób, że nie trzeba tej wtyczki wyciągać w ten sposób, tylko podważamy ją do góry, bo tu są widać wolne takie kontakty. Sam wentylator, potocznie zwany wiatrakiem, widzę, że też nie jest bardzo zabrudzony. Ja go może delikatnie przedmucham sprężarką potem. I teraz przechodzimy do wyciągnięcia płyty głównej, czyli to jest cały komputer właśnie, razem z zasilaczem, razem ze wszystkim. Pierwsza rzecz, musimy się pozbyć zasilania, czyli odpinamy zasilacz, to jest ten zestaw styków. I druga opcja, tutaj mamy diodkę na froncie, która nam sygnalizuje uruchomienie komputera. Też to trzeba odpiąć. Czyli te dwa kabelki odpinamy i mamy tutaj znowu dwie śruby, których się musimy pozbyć, a one są już większe. Zaraz sobie przymierzę. Ten nie, ten za duży. Myślę, że to będzie ten. Nie, jeszcze za duży. Proszę bardzo, ten. Tak naprawdę widzę, że dwoma jesteśmy to w stanie zrobić dwoma końcówkami. Mocno przyłapana. Duża śruba jedna. Duża śruba druga. No i teraz moment krew mrożący w żyłach i w lodówce. Wypychanie. Jak widzicie, poszło nam w miarę gładko. I tu zobaczymy sobie, tu jest zasilacz, całe chassis, kurzu brak.
Pomimo tego, że nie ma tych osłon kurzowych, to to wszystko wygląda naprawdę całkiem, całkiem spoko. Odkładam sobie na bok, bo to już jest, można by powiedzieć, że puste pudełko. Jak widzicie, tutaj też jest widoczny radiator nad procesorem i też tutaj dużo kurzu nawet nie ma. Nawet nie ma co tutaj bardzo czyścić. Pozytywne zaskoczenie. Tu jest ukryte są tutaj właśnie pamięci, które będziemy wymieniali za tą taką osłoną. Nie wiem, czy to ma jakiś, czy tu idzie mniejszy śrubokręcik. O, widzicie, jednak potrzebny jest i trzeci. I trzecia końcówka, żeby się do tego dostać. Tak więc dobrze mieć cały zestaw, żeby nie było lipy potem. Te śrubki będziemy znowu potem w odwrotnej kolejności wkręcać. Czyli nam to jest potrzebne tutaj mieć je najbliżej, na podorędziu. Wykręcamy 4 śruby. Jak widzicie, procedura nie jest skomplikowana. Zsuwamy to i tu kryją nam się pamięci, które były do tej pory zainstalowane. Trzask jedna, ale nie ma kruszali. Myślałem, że będą kruszale. I druga. Dwie ósemeczki zostają wyjęte. I teraz będziemy na to miejsce wkładali nowe pamięci. Ja już je otwieram. Nie macamy tego paluchami jakoś nadmiernie. To jest takie gumowe, nie plastikowe. Najpierw ta, która znajduje się z tyłu. Dobra, i teraz ta, która znajduje się nad nią. I znowu to musimy tak w taki sposób zrobić, żeby nam to jedna wskoczyła. Dobrze, jakby też ta druga wskoczyła. No. Coś tutaj nie chce to... O, zaskoczyło, dobra. Obydwie pamięci włożone. Mam nadzieję, że prawidłowo. I w sposób odwrotny do tego, który żeśmy przed chwilą robili, z powrotem instalujemy i wszystko przykręcamy. Jak widzicie, ja nie jestem jakimś serwisantem wprawnym. Rzadko już ostatnio mi się zdarza gdzieś grzebać w komputerach. Dawniej zdecydowanie częściej miałem okazję czynić takie rzeczy, ale teraz z racji tego, że jednak dominantą są laptopy, no to już jest coraz mniej tej roboty, a jak wiecie, Już do laptopów to trzeba mieć i mikroskopy, i różne inne dziwne rzeczy. Ogólnie tak jak sobie tutaj gadam z wami w momencie, kiedy to instaluję, no to muszę powiedzieć, że jestem nawet z tego Maca Mini wyjątkowo zadowolony. Dobra, idziemy teraz w sposób odwrotny. No ale to jest głośniczek taki mały. O, może sobie jeszcze zrobię pamiątkowe zdjęcie, żeby było. Dobra, będę musiał edytować, żeby nie było dłużyzn. W to pudełeczko schowam sobie te pamięci. Je warto sobie zachować. No można je sprzedać, ale to jest wartość, jak powiedziałem, znikoma. Pewnie to ze 200 zł kosztuje. 300, a może jeszcze się tak zdarzyć, że do czegoś wam się to przyda. No i może się też tak zdarzyć niestety, że ta operacja spowoduje, że te pamięci, które tutaj miałem, bo ja ich nie testowałem w żaden sposób wcześniej, nie będą funkcjonowały poprawnie. Dobra, patrzymy, czy nam tutaj wszystko wchodzi. Nie czyszczę nawet tego, nie przedmuchuję, bo nie ma kurzu. To nam weszło i czyli pamiętaliście, że teraz idzie gruby śrubokręt i przykręcamy te śrubki najistotniejsze, które trzymają, najistotniejsze, może nie najistotniejsze, ale te duże śruby, które trzymają płytę główną i również są dobrym przewodnikiem do masy. Podłączamy zasilanie, czyli tutaj cały zasilacz, wszystkie napięcia są. Ja sobie pozwolę to trochę bliżej siebie dać, żebym może ja bardziej widział niż wy. Dobra, jest zasilacz podłączony. Podłączamy też frontową diodę. Ona się przydaje, żebyście wiedzieli, co się z waszym komputerkiem dzieje. Frontowa dioda przyłączona. Teraz musimy podłączyć następne złącze, czyli to od tego wentylatora i również to się robi od góry, czyli to jest fajnie pomyślane, że nie trzeba tego wsuwać, tylko zapinam, opieram i teoretycznie mogę wkręcać. Pamiętamy, że ta jedna śruba była śrubą z gumką, mam trefną jedną śrubkę, jest z gumką, bo tutaj ta gumka powinna być w środku, a jest na zewnątrz. Ja i tak to wkręcę, może teraz ta gumka wejdzie lepiej. I znowu cztery takie same śrubki wkręcamy. No wyjątkowo szybko ta operacja idzie, muszę przyznać. Aż jestem mile zaskoczony, że aż tak szybko. Żeby tylko nie było niemiłego zaskoczenia w momencie, kiedy będę chciał to urządzenie uruchomić. Jeszcze jedna opcja. O.
Ciach. To zainstalowane. Przetrę sobie jeszcze szmateczką. Myślę, że wszystko podłączyłem. Teraz w zasadzie zostaje mi antena do podpięcia. To jest istotna kwestia, bo jednak nawet jak korzystacie, w moim przypadku jak ja korzystam z łączności przewodowej, bo to jednak jest szybsze rozwiązanie. Jak tu się do tego dobrać? To słuchajcie, potrzebny jest tam wam moduł Wi-Fi, jakbyście chcieli korzystać z takich dobrodziejstw chociażby jak... Dobra, udało się, jak widzicie. Przydaje się nam taka łączność bezprzewodowa w momencie, jakbyśmy chcieli korzystać z tak zwanego airdropa. Przydatna funkcjonalność, szczególnie jak używacie urządzeń tego producenta. I widzicie, dobrze, że zrobiłem zdjęcie, bo żebym nie pamiętał, gdzie wchodzi ta górna śruba, a tak to się upewniam, że tutaj wchodzi duża, potem dwie małe, dwie duże i jesteśmy w domu. W zasadzie można by powiedzieć, że operacja już dobiega końcowi. Myślałem, że to będzie większe wyzwanie, ale okazuje się, że nie. Że nawet jak na firmę jabłkową jest to o tyle fajnie zrobione, że nie trzeba żadnych rzeczy, słuchajcie, kleić, kombinować, rozrywać, borować, wiercić, tylko wszystko jest zrobione w taki sposób, że mogę to ładnie sobie rozkręcić, posiadając odpowiedni oczywiście śrubokręcik, bo jak takiego nie mamy, to nie będziemy mogli tego rozkręcić. I w taki sposób, no to prawda już nie jest teraz, nie mam tego kleju do gwintów, ale myślę, że bez tego kleju do gwintów też powinniśmy dać radę. I następną operacją jest coś takiego, założenie tej pokrywy. Tak żeśmy zaczynali i tak też kończymy. Ostatnie szlify. O tyle jest to głupio zrobione, jeszcze jak już tak na końcu jesteśmy, że tu jest położony plastik i ten plastik jest śliski, ten plastik jest wystający, czyli na tym tak naprawdę stoi komputer, na tym plastiku. I to wam jeździ po całym biurku, dlatego u mnie widać tutaj odciśnięte, bo sobie położyłem taką gumę przeciwpoślizgową. Dobra, zobaczymy. Światełko się zapaliło. Włącznik z tyłu, tak sobie to wymyślili. I teraz może się okazać, że jest albo dobrze, albo wcale. I niestety na razie okazuje się, że pacjent zmarł chyba.
Halo. O, kurnia, jest jabłko, ja pierdzielę. Atak serca. Nagły atak spawacza. Długo startuję, może muszę sobie tą nową pamięć wytestować, wykalkulować. Gaszę światło. Czyli jest tutaj dobry prognostyk, że może zadziała. No zadziałało! Tylko czy widzi RAM? Dobra weryfikacja. Nagle z 16 zrobiło się 32. I teraz no z pamięcią jest lepiej. Fajnie mieć więcej pamięci, bo wtedy trochę mniej swapem rzuca po dysku, a jak mniej rzuca swapem po dysku, to się mniej zużywają dyski SSD. Na razie 32. Mam nadzieję, że starczy. Jak będzie mało, to zmienimy na 64.